Hejka wszystkim! Tutaj. W dzisiejszym odcinku mam dla Was parę nowości. Po pierwsze, znajdujemy się w nowym miejscu, w nowym otoczeniu, ale niektóre rzeczy się nie zmieniają, jak Orion, który mi szkoduje. Druga nowość dotyczy tego, co w ogóle dzisiaj będziemy robić. Będziemy dzisiaj nagrywać lifehacki. A trzecia nowość, jaka jest dla Was zaplanowana na moim kanale, jest ukryta gdzieś na regale za mną. Podejście drugie. Miuśka kontra szafa. Nie powiem Wam, czego będzie dotyczyła kolejna nowość na tym kanale. Myślę, że możecie sobie poobserwować przez cały odcinek ten regał i pisać w komentarzach, jak myślicie, czego to będzie dotyczyło. To jak jesteście ciekawi, jak mi pójdą lifehacki z TikToka, to dajecie. Lifehack pierwszy. Okej, na pierwszym lifehacku widzę, że ktoś maluje super minionka, no i rozlewa mu się woda, więc wykorzystuje do tego balon. Naciąga go, odcina, no i ma niby super pojemniczek na wodę, który się już nie rozlewa. Okej, no dobra, sprawdźmy, jak to będzie działało. Do tego lifehacka będziemy potrzebować balony, chociaż w sumie teoretycznie tylko jeden nam wystarczy, jakiś kubeczek i nożyczki. Na samym początku musimy wziąć sobie balona. Ja kupiłam jakieś takie małe, więc je trochę ponaciągam. I obcinamy samą górkę tego balonika. Dobrze. I teraz musimy nalać wody. Nalewamy trochę wody do testów, ale odrobinę, gdyby nie zadziałało jednak tak, jak chcemy. No i naciągamy naszego balona. Okej. No i powstało nam coś takiego jak na lifehacku. I teraz tego kikutka obcinamy sobie też nożyczkami. Ej, to wygląda naprawdę legitnie, ja Wam powiem. I teraz na wszelki wypadek ja wezmę papier toaletowy, tak? Wezmę trochę papieru toaletowego. Okej. No i próba, czy to będzie działało? Mam trochę stresu, ale okej. Jakoś tam działa, troszeczkę się wylało, jeszcze raz, może w inną stronę. Okej, a gdyby było mniej trochę tej wody? Odlejmy.
Tyle nam na pewno wystarczy do malowania farbkami. Ok, jeszcze raz. No, powiem Wam tak. Troszkę się wylewa, no ale na pewno w porównaniu do tego, jakby tego balonu w ogóle nie było, to jest duży przeskok. Ostatni raz. Więc można byłoby powiedzieć, że lifehack jest zaliczony, ale została jeszcze jedna kwestia. Trzeba sprawdzić, czy działa z farbkami. Nie no, wszystko działa legitnie. Uważam, że wielu z Was może się przydać taki lifehack, zwłaszcza teraz, jak wracacie do szkoły i może być coraz więcej malowania farbkami. Lifehack drugi. Jak dzisiaj te koty hałasują. Ja nie wiem, czy to przez to, że jest nowe miejsce? Nie wiem, czy to słychać. Słychać to? Okej, na tym lifehacku mamy balon i pastę do zębów. Tutaj widzę, że to jest Colgate, ale myślę, że to nie ma żadnego znaczenia. Wciskamy całą pastę do balona, zakręcamy, odcinamy ten pypeć i ponoć mamy strasznie satysfakcjonującą taką kulkę do ściskania. Myślę, że to może działać, ale lepiej sprawdźmy to. Do tego lifehacka również potrzebujemy trochę balonów, nożyczki i pastę do zębów. Ja powiem szczerze, że wybrałam też Colgate tej samej firmy, która była na TikToku. I chyba wybrałam jeszcze kolor zielony, nie wiem. Strasznie ciężko jest to sprawdzić w Rossmannie czy w innej drogerii, jaki kolor ma pasta do zębów. I z racji tego, że starałam się, żeby ta pasta była jednak zielona, to może wybierzmy sobie żółty balonik też tak samo jak było na lifehacku. Wtedy może być efekt o wiele ciekawszy. No i otwieramy naszą pastę. I zaczynam widzieć pierwszy problem. Poradzimy sobie inaczej z tym. Okej. Obcinamy. Bo ta pasta chyba i tak się już nam do niczego nie przyda. Chociaż ja Wam powiem szczerze, że taką pastę do zębów ja sobie na pewno zostawię z tym balonikiem. I czasami jak trzeba domyć jakieś brudne miejsca na zasadzie w łazience, to ta pasta i szczoteczka dają super radę. No i dobra, i teraz powinno się zdecydowanie łatwiej to naciągnąć. Ała! Ała! Balon! Oddaj mój palec! Oddaj palucha! Dobra, sobie trochę pomogę. No i to powinno nam powstać chyba coś mniej więcej takiego, żeby było nam łatwiej to wcisnąć. No i wciskamy. Ej, ja mam nadzieję, że jak ja to będę tak naciskać, to mi ten balon tak nie wyskoczy z tą pastą. Mam nadzieję, że tak nie będzie. Dobra, dobra, już coś tam sobie idzie.
Pomóc?
Jestem silna, sama w sobie. Nie widzisz, jak mnie moja moc rozpiera? Ja się boję, że ten balon mi tak wybuchnie. Ja to trochę może tam przepchnę. Ej, to wygląda w ogóle, jakbym kiełbasę robiła. O nie, tu wycieka. Dobra. Ej, wy to widzicie, jaki tutaj taki rośnie? <gasps> O nie, chciałam lepiej, wyszło jak zawsze. Dobra, okej. Nieważne. Kurczę, pieczone. No trochę to ohydne, okej, czekajcie, czekajcie, ja muszę wytrzeć ręce, bo ja nie wytrzymam. Pastą do zębów na dłoniach. Kurde, jak ja tego nie lubię. Ale jest na pewno jeden plus. Tak pięknie pachnie miętą mi tu. Ej, ja niepotrzebnie ucinałam tą zatyczkę od pasty do zębów. Ja coś chyba zaraz wymyślę. Poczekajcie, poczekajcie, dajcie mi pomyśleć. Okej, i nasz balon jest już zawiązany. Jest cały w glutach. Tak samo jak moje ręce. Nawet jeżeli ten lifehack działa, to jest niemiłosiernie brudny. Póki i tak i tak się kleje, to sprawdźmy to do końca. I ucinamy ten frędzelek. Dobra, zawiązane. Ucinamy go. Nie wiem, jaki to ma sens, ale skoro na lifehacku tak było, no chyba nie wybuchnie, okej. No i dobra, no i naciskamy. Ej, to jest naprawdę bardzo przyjemne. To jest naprawdę satysfakcjonujące w dotyku. Opłacało się chyba pobrudzić ręce, chociaż ja tak obcięłam ten ogonek tak bardzo nisko. Ja się boję, że jak raz mocno nacisnę, to jak będzie... Powiem tak. Bardzo przyjemny w dotyku. Jak jest się takim zdenerwowanym strasznie i tak sobie pougniatać. Chociaż ja cały czas mam perspektywę tego, że to zaraz wybuchnie. Ale tak sobie pougniatać to jest takie satysfakcjonujące dla dłoni. Tak każdy mięsień wam się tak cudownie naciska. Tylko czy jest sens to robić? Nie no, zrozummy się dobrze. To jest strasznie przyjemne w dotyku, naprawdę satysfakcjonujące. Zajęło nam to dosłownie chwilę, ale wydaje mi się, że takie coś, co by miało takie samo zastosowanie, a na pewno lepsze wykonanie, można dostać za jakieś 2 złote w jakimś takim potocznie nazywanym Chińczyku, czy jakimś takim... Dobra, ja idę umyć ręce, bo nie mogę już wytrzymać, że mam pastę na... I zaraz zrobimy kolejnego TikToka, lifehacka. Jakby to nie nazywać? I to i to jest prawdą, nie?
Myć ręce, myć ręce, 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 ręce. A tu dalej pachnie miętą, nie fiołkami, ni lawendą. Lifehack trzeci. Kolejny lifehack polega na tym, że jakąś taśmą owijamy sobie balon. Jak dla mnie jest to taśma izolacyjna, chociaż nigdzie nie jest to napisane, ale myślę, że zadziała. I cały efekt tego polega na tym, że najpierw zwykły balon się tak delikatnie odbija, a ten owinięty taśmą niby tak super hibor, nie wiadomo jak, odbija się od stołu czegokolwiek innego. Więc sprawdźmy to, jak zrobić z balona piłkę. No chcę inny kolor balonika. Oni mieli tam pomarańczowy i myślę, że zrobimy sobie jeszcze jeden. Ten na razie schowam. Ok, i do tego lifehacka potrzebujemy taśmy izolacyjnej. Mam nadzieję, że tu o to właśnie chodziło. I dwa baloniki. Pomarańczowy, tak jak na lifehacku, będziemy sobie owijać, a ten, nazwijmy to próbą kontrolną. Będziemy sobie mogli porównać dwa baloniki, czy faktycznie to jakkolwiek działa. I niestety przechodzimy do najgorszego punktu programu, bo trzeba je nadmuchać. O dziwo, naprawdę dobrze to idzie. Dobra, nasz balonik próby kontrolnej. Jeżeli ten się tak odbija, to potem będę miała dziurę w suficie. No jaki balon? Stój. No i dmuchamy teraz drugiego. Ej, nie, ten chyba był jakiś silniejszy. Dobra, zostawiamy tak. I teraz, czy ma jakiś sens owinięcie tego balona? W jaki sposób to zrobię? Czy to chodzi o to tylko, żeby był ściśnięty? Owijam i musi to być chyba dosyć ciasno. Jezu, jak on mi pęknie. O. Widzicie, robi się takie coś. Jakby wam to pokazać. O, taki wygięty się robi ten balon. Nie wiem, czy widzicie. Ale tak samo było tam. To jest pomidorek. To jest pan pomidorek balonowy, balonionasty. Dobra, odkładam sobie wszystko i biorę te dwa balony. Próba numer 1. Będę starała się tak samo robić. Dobra. Okej, na pewno inaczej się zachowuje. Próba numer 2. Okej.
Na pewno się trochę inaczej odbija. W ogóle kształtem się zupełnie różnią. A zróbmy tak raz serio mocno jednym i drugim. Dobra? Jak walnę w kamerę będzie śmiesznie. Ej! Jest jakiś szybszy! Dobra. Jak to podsumować? Podsumować można to tak, że no jakaś różnica na pewno jest. Ej! Odbijmy od ściany. Dobra, tak wraca. I teraz tą samą siłą ten odbija się na pewno lepiej niż ten. Jest taki jakiś bardziej do kontrolowania. Można tak bardziej przewidzieć, w którą stronę jak poleci, więc myślę, że mogę zaryzykować i powiedzieć, że lifehack jest zaliczony. Lifehack czwarty. Kolejny lifehack polega na tym, że mamy jakiś pojemniczek z czymś, no tutaj akurat jest makaron, ale mogą być to klocki Lego, może być cokolwiek innego i nie mamy pokrywki. Ale tutaj pomaga nam balon. I też myślę, że tutaj to może zadziałać. <gasps> On tędy przechodzi.
Którędy? Czekaj.
Pod szafą. Ej, może mu pomóc jakoś. W ogóle ten karton <laughs> od czajnika. No sorry, nie miałam żadnego innego ładnego fancy kartonu. No to był zwykły karton od czajnika, ale niezwykłego. Można regulować temperaturę. <laughs> Chociaż tyle. <laughs> Dobra, na potrzeby kolejnego lifehacka z TikToka mam oczywiście balona. Tak jak jest temat przewodni tego. I tak postanowiłam sobie, bo ten słoik i tak, i tak, tak czasami mi tutaj... Patrzcie, cały czas nie działał, nie? Tak z premedytacją. A teraz jak chcę zrobić, dziękuję, lifehacka, on będzie działał. Ale dobra, to nie jest ważne, że on ma tutaj takie te. Ważne jest to, że jest coś sypkiego w środku. Ziarenka od popcornu. Okej. Robimy tak i puszczamy, więc będzie bardzo głośno i nie będzie mnie słychać przez chwilę, więc i tak, i tak się nie będę odzywała. Okej. <laughs> Tu się mi o to zaczepiło. O nie, przerwałam baluna. Ej, dobra, ja mam inny pomysł na to. Biedny balonik.
Dobra, Pawcio, podaj mi szklankę, bo mam przygotowaną szklankę do kolejnego TikToka. I z racji tego, że wcześniej nie przemyślałam tego, przesypię sobie po prostu ton. Metoda jest taka sama, więc jeżeli zadziała na tym, to powinno zadziałać na każdym innym. Niebieski, ale ten już był, to teraz ten. Następne lifehacki będą na pewno już wtedy z jedzeniem. Nie chcę więcej balonów, ale okej. Przyciskamy i puszczamy. I strasznie szybko to nam... Ojoj. Ej, smuteczek, że tak się stało. Ej, ale zobaczcie, jak one się mocno rozciągnęły. Może ja je za mocno nadmuchuję. Jeszcze raz. Taki powinien starczyć i nie straci swojej formy, dobra? I może ja za szybko to puszczam. Jeżeli lifehack ze szklanką mnie przerośnie, ale to naprawdę powinno działać. To ma sens jakiś dla mnie w mojej głowie. A może tak mocniej? Zróbmy tak, jak Paweł próbował. No nie, no. Wiecie, i w takich chwilach trudno jest cokolwiek powiedzieć. Okej, i ja teraz zdejmę dzieło Pawła, tylko po to, żeby wam pomógł zobaczyć, pokazał, jak on to zrobił.
Wydaje przynajmniej. Zjechało trochę. O, tu trochę wycisnąć trzeba.
Zdecydowanie lifehack działa, tylko po prostu ja nie potrafię go zrobić, ale jeżeli Wam się uda, to możecie pochwalić mi się w komentarzu i napisać: ja potrafię. Lifehack piąty. Następny lifehack jest tak może nie do końca lifehackiem, ale czymś, co powinno nam ułatwić bardzo życie, ponieważ jeżeli ktoś nie lubi, jak mu się szklanka po biurku cały czas telepie, to po prostu wystarczy nałożyć na niego balon i będzie to takie antypoślizgowe, więc zobaczymy, czy będzie to balon antypoślizgowy, czy nie. Po moich ostatnich doświadczeniach z poprzednim lifehackiem jestem załamana, ponieważ teraz będę robiła to samo, tylko że ze szklanką na odwrót. <laughs> Nie przemyślałam tego, jak wybierałam TikToki, ale dobra, może to jest jakiś znak, że mi się uda. Najpierw zobaczmy, czy tak jak na lifehacku, tak szklanka się nam ślizga po stole, okej.
No i...
Wiecie co? Ja mam pomysł. Jeżeli Wam to tak samo nie wychodzi jak mi, jednym lifehackiem oblecę wszystkie. Uniwersalna Klaudia, nie? Trzymaj się. Widzicie? Już się nie ślizga. Słuchajcie, działa, działa, tak? <laughs> Dobra. I to wszystkie lifehacki, jakie dla Was dzisiaj miałam. To wszystkie lifehacki, jakie dla Was dzisiaj miałam. I jestem pewna, że kolejny odcinek nie będzie już z lifehackami z balonów, bo się serio namęczyłam dmuchając to cały czas. A czy będzie kolejny odcinek z lifehacków? To zależy tylko od Was. Jeżeli zostawicie dużo łapek pod tym filmem i będzie dużo komentarzy, wtedy nagram kolejny odcinek, tylko że już nie z balonami, z czymś innym. I nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału koniecznie z dzwoneczkiem i dać bardzo dużo łapek w górę, żeby być ze wszystkim na bieżąco. To jak? Widzimy się następnym razem? Pa!